Cześć wszystkim, to ja, Sofia L P S T V.
Ja The Sophie L P S?
T V.
Nie, S T V.
No, ładnie wyglądała z T V, nieważne.
E, e.
I dzisiaj ona u mnie nocuje!
Ta i mam nowe pety, jak zauważyliście tego szotnerka.
I ja. No, to jest jej, ale nieważne. Teraz pokażemy wam nowe te.
Pety moje.
No. Hm, to chodź.
Dużo ich.
Bardzo dużo. No więc pierwszym pet shopem, jakiego zobaczycie, jest taki spanielek. Kratki nie patrzyłam, bo mi się nie chciało. Ma znaczek L P S. I ma dziurkę. Ha! Dobra.
Następnym petem jest taki szotchnerek. Ma on y, magnes i tak się prezentuje. <laughs> I ma tutaj strasznie zdrapane łóżko, ale to mi nie przeszkadza.
Z tym petem jest ten piękny koli. Ma on magnes czerwony. Yy, co jeszcze? <laughs> Jest on biały, jest koli. To jest jej pierwszy koli. Tak. No więc... I ma... nie ma znaczka. Bez.
Ok, następnym jest taki jamniczek. Ma on magnes i bardzo mi się podoba. Jest wymiana.
Następnym petem jest dog. Yy, ten dog yy, ma dziurkę. Jest z wymiany yy, z koleżanką z klasy. I ma znaczek L P S.
Następnym petem jest taki szotchnerek. Ma on numerek dziewiętnastkę i ma czerwony magnesik. I nie ma oczywiście znaczka L P S.
Yy, bo teraz będzie taki kotek. Jest on z zestawu um, tych, tych, jak
Bałaganiarskiego.
Ogarniarskiego i bardzo jest fajny. Jest on z wymiany, ma znaczek L P S i nie ma e, magnesu. A tu na troszkę ma takie plamki po farbie.
Ok, następnym pet shopem jest taki oto szotchnerek. Mm. Wiem, ciężko go znaleźć. Ma on znaczek L P S i ma dziurkę.
Z tym petkiem jest lew. Nie spodziewaliście się pewnie lwa po takich dużo popularnych petków. Nieważne. Ma znaczek L P S. I co jeszcze, co jeszcze chciałam? A, i, i ma dziurkę. Jest w nowej serii.
Następnym petkiem jest taki szotchnerek.
Jest ono moim marzeniem.
Hmm. Ma on znaczek L P S i dziurkę.
No więc następnym petkiem z Sofii jest e, wiewióreczka. Jest ona z Rossmanna. I ma znaczek L P S i ma dziurkę. Ogon! Dziurka.
Ok, następnym pet shopem jest taki oto jamniczek. Ym, ma on znaczek L P S i ma dziurkę.
No więc y, następnym jamni-, ten petek to też jamniczek. Ma on dziurkę i y, nie ma chyba znaczku L P S. No bo nie ma.
Jak już widzieliście, um, oto ten szotchnerek, jest on też nowy i ma on czerwony magnes. Nie ma znaczka L P S.
No więc następnym petkiem jest ten spanielek, który bardzo mi się podoba. Jest on z zestawu z moim bulldog, z moim dogiem, bo się okazało, że to dog od Sofii, wiem.
<laughs>
Y, bardzo on mi się podoba, jest moim marzonkiem spanielkowek. Mm. No teraz już nie, bo bardzo, jak wiecie, podoba mi się ta, um, gdzie dwieście siedemdziesiąt, nie pamiętam już nawet numerku. Jak jestem z niego ucieszona, jeżeli ktoś się ze mną wymieni. I być to może się spełni, ponieważ chcę się wymienić z taką jedną dziewczyną. Też z YouTube'a.
Okej. Następnym petkiem jest taki oto konik. Mm, ma on dziurkę i ma znaczek L P S i ma futerko.
No więc to znowu my! Tak. I teraz pokażemy, co przygotowałyśmy na nasze piżama party.
Mhm.
A więc yy, pokaż przygotowanie.
Tak. Okej. Baton. Jakiś tam big, coś tam, coś tam, coś tam.
Big Beat. Big Beat. Takie dwa batony.
A. Dwa batony.
Yy, dwa lizaki o smaku truskawkowym i Coca-Cola.
I Coca-Cola.
Coca-Cola. I najlepsze!
I chipsy!
Uuu, grubo krojone.
Paprykowe. <laughs>
Paprykowe. Oh yeah, hot chips. Mm, niam, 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 niam.
A jakby co, to, to ja nocuję, żeby nie było.
No właśnie, ona u mnie nocuje, jakby co. Żeby nie było, że po co wy to kupiliście, że ona już ten, ale ona nocuje. No nie.
Mhm, jest super.
O jak. No. No więc nieważne. No więc te są chipsy. Nie, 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 papryka.
Chipsy. Hi, hi, hi.
No więc mamy te chipsy, batony, lizaki, blablabla. E, no i tak, e, zaraz, zaraz pewnie będziemy się myć, oglądać filmiki do e, trzeciej w nocy i w ogóle.
I wszystkie pet shopy moje.
No więc mamy nadzieję, że filmik się podoba moim widzom kochanym.
Mhm.
Ła. Przewaliłam się.
Jak ślicznie.
Eh, a ja to co?
<laughs> Bo ja tu jestem tą um, najlepszą. Bo zaraz mi pocałujesz, dobra, nieważne. Już cofam, cofam, ale ładnie wyglądało. No nieważne. No więc e, to wszystko.
No.
Chcielibyśmy wam jeszcze pokazać inne rzeczy, ale będzie głup, głupio wyglądało, bo ja nie mam tych cięć, więc pa pa.
Pa, pa.
I do następnego filmiku!
Pa, pa.